Pora wstawać, leniuchy. A która godzina? 8 i czekam na was u króla. No dobra, to pójdźmy na śniadanie. Ja też tobie dziękuję. Rybka. Sobie idę do króla. No to może panu pokażę, gdzie... Pora! Przechodzić tam! Łap! Tylko możemy liczyć na pomoc naszego kapitana, który zaginął. No, to jest. No to witajcie. Mam dla was zadanie. Że nie widzicie, że brakuje jednego z was? Właśnie na tym polega to zadanie. Żebyście odnaleźli jednego waszego dowódcę lub kapitana. Macie do dyspozycji kilka koni. Chyba tam 3, już tam nie pamiętam. Ale dobra, to już idźcie. To żegnaj, królu. Mamy nadzieję, że wrócimy z naszym dowódcą. No w końcu gdzieś dotarliśmy. No dobra, myślę, że tutaj będzie nasz kapitan. A więc chodźmy. No dobra, idziemy. To chodźmy do tego baru. Odnaleźć i utworzyć klan bordowej tarczy.